Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem nagrać Wam kolejny odcinek, bo wyszły dodatkowe uszkodzenia w Kia Sportage żony. Miał być teraz odcinek już o kosztach, czyli ile ubezpieczalnia przyznała, co uwzględniła, czego nie uwzględniła. Natomiast wczoraj, wczoraj dosłałem kolejne elementy uszkodzone. Zaraz Wam powiem o tych elementach. Natomiast też dosłałem prośbę o uwzględnienie uszkodzonej wiązki elektrycznej, bo tam nie zostało nic na ten temat wspomniane. Poza tym naprawa, nie chcę Was kłamać teraz, za sto trzydzieści złotych naprawa wiązki elektrycznej. Nie wiem, który serwis, który warsztat za sto trzydzieści złotych brutto naprawi, rozizoluje, połata te kable. Ale to zmniejsza z tym. I tak, z dodatkowych uszkodzeń. Pierwsze od tych ewidentnych, co mogliśmy się spodziewać przy pierwszej wycenie, że powinny zostać uznane, ale nie zostały uznane. Tutaj, tak widzieliście w pierwszym filmie, szczur sobie weszedł, tutaj taki jest plastik, tym kanałem, rozgryzł filtr, potem z filtra pociągła turbina, no i cały układ dolotowy. Postanowiłem odkręcić sobie w międzyczasie, żeby sprawdzić, co tam się jeszcze stało i widzicie, cały układ dolotowy jest Cały układ dolotowy jest w pozostałościach po filtrze. Nie wiem, czy tam jakieś, czy tutaj też jakieś drobinki piasku, drobinki czegokolwiek, co tam się mogło znajdować, też się powbijało do rur od we-, do rur od wewnątrz, tego nie wiem. O, tutaj mamy kolejną, widzicie, cała oblepiona. Popatrzcie się, przebieg trzydzieści siedem tysięcy i już olej. Chyba że to jest od uszkodzenia właśnie, od uszkodzenia tego ataku od kuny. A tak, największym tutaj też, e, co też nie zostało uznane elementem, popatrzcie się, jak wygląda chłodnica powietrza, intercooler. Nie wiem, jak wam najlepiej to poświecić. Widzicie? Cały intercooler jest zapchany od pozostałości po filtrze. O, tak może będzie lepiej widać. I to też nie zostało w żaden sposób uwzględnione. Intercooler na pewno do wymiany. Węże do wymiany lub do czyszczenia. Nie wiem, jaką technologię tutaj producent naprawczą przewiduje. Tutaj też bardzo jestem ciekawy waszej opinii. Jeszcze wrócę do tych wiązek. Czy te wiązki kwalifikują się do wymiany, czy do naprawy. Auto, przypomnę, trzyletnie, trzydzieści siedem tysięcy przebiegu. I największy hit, co jeszcze wczoraj znalazłem, to już przeszło moje naj... wyobrażenia o ataku kun Wyobrażałem sobie węże pogryzione, przewody, filtr też sobie potrafię wyobrazić, nie wiem, to, że tu jest wszystko zesrane, zlane, wyobrażam sobie pasek na zgryzu, ale popatrzcie się, co tutaj jest. Zauważyłem na osłonie silnika, jak sprawdzałem sobie te węże, że tam leżą jakieś drobinki, no ale myślę, skąd tutaj się wzięły kawałki yy, filtra. No ale to niestety nie okazał się filtr, tylko popatrzcie, co te gryzonie zrobiły. Pogryzły masy uszczelniające. To już przebiło wszystko. Naprawdę wszystkiego się spodziewałem, a tutaj masy są wygryzione. Teraz będę musiał dopisać to jeszcze do e, rzeczoznawcy. E, w ogóle to kontakt ogólnie jest utrudniony, ponieważ wszystko odbywa się mailowo. Wysyłanie, czekanie e, maili. E, rzeczoznawca chyba musi drugi raz przyjechać, zrobić sobie swoje zdjęcia, bo e, ja wysyłam, dosyłam zdjęcia i na, na chwilę obecną zero odezwu, odezwu ze strony tutaj opiekuna. To już długo wszystko trwa. Żonie cierpliwość się już kończy. E, a tutaj dosyć poważne dodatkowe elementy, które nie zostały uwzględnione w ogóle, wyszły. Tak jak mówię, chłodnica powietrza, przewody wszystkie są zasyfione, zasyfione wszystkie przewody pozostałościami z filtra. I co jest, tak jak mówię, dla mnie hitem, co wszystkiego się mogłem spodziewać, no to uszkodzona masa w komorze silnika. Także ogólnie rzecz biorąc, dramat, tragedia, yy, niedowierzanie, co w ogóle znajduję podchodząc do tego samochodu. Nie chcę tego ruszać, yy, jeszcze na podnośnik wjeżdżać, czy na kanał, żeby od dołu sobie yy, posprawdzać to auto, bo yy, nie mam żadnej decyzji od rzeczoznawcy. Także czekam na informacje. Na pewno powstaną jeszcze przynajmniej dwa odcinki z naprawy kijanki. Zobaczymy też, jeden odcinek poświęcę wycenom, jaka była pierwsza wycena, jaka jest kolejna, czy będzie kolejna, czy części zawarte w wycenie jakkolwiek, jakkolwiek pokrywają się z częściami, które musiałbym kupić nowe. Także myślę, że wiele ciekawych informacji i trwa to czasowo bardzo długo. Także tutaj, jeżeli macie jakiekolwiek zgłoszenie z ubezpieczalnią, no to musicie uzbroić się w cierpliwość. W tym odcinku to już wszystko. Myślę, że kolejny film trafi od razu po tym, jak dostanę wycenę lub po wizycie rzeczoznawcy drugiej. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.